Dzień dobry, nazywam się Łukasz Jedraszkiewicz i od szesnastu lat wydaję cudze pieniądze. Dziś chciałbym Was zabrać w świat zakupów widzianych moimi oczyma. Wyobraźcie sobie, że do orkiestry przychodzi nowy dyrygent. Chce się poznać z muzykami, pyta o ich doświadczenie. I tak podchodzi do e, klawiszowców i dowiaduje się o przeszłości klawiszowej. Podchodzi do sekcji skrzypiec e, i dowiaduje się o doświadczeniu antyskrzypowym. E, podchodzi do sekcji dętej. Tam y, były dmuchane różne inne rzeczy. No i podchodzi do sekcji bębnów, bo bębny są z tyłu, żeby ich nie kusiło. E, I tam dowiaduje się, że to doświadczenie bębniarza rzeczywiście miało miejsce. No ale okazuje się, że nie w tym polu, w którym dyrygent myślał. Człowieka od trójkąta nie pytał już zatem o doświadczenie. Tak jest właśnie w zakupach, że przychodząc do zakupów, często jest tak, że zakupy tworzą ludzie, którzy mają różne doświadczenia, którzy często w zakupach znaleźli się przez przypadek. Często jest tak, że w ramach jakiejś restrukturyzacji, zmian, likwidacji stanowisk ktoś po prostu został postawiony w roli zakupowca. I jak to wygląda później w samych oczach kupców? No, wpiszmy do wujka Google hasło zakupowiec. To pierwsze, co wyskoczy, to symulator farmera. Kiedy wpiszesz kupiec, wyskakują wafle ryżowe, otręby wszelakie i musli w niezliczonej ilości. Notabene nazwy firmy nie znam. To się przez lata troszkę zmienia, natomiast dalej jest tak, że kiedy wpiszecie frazę sprzedaż, to obrazy w Google jasno pokazują sprzedawcę, sprzedaż, kontrakt, a wpisując zakupy, albo kupiec, albo zakupowiec, no wygląda to różnie. Zmienia się to oczywiście i w tej chwili widzimy już obrazki, które pokazują na pewien rodzaj e-commerce, na, na zakupy online, ale to dalej nie pokazuje w pełni potencjału zakupów.
Ale daleko szukać. Nawet w samej organizacji wielokrotnie słyszałem, że zakupy to taki chłopiec do bicia. Zakupy to zderzak organizacyjny. A bo jak coś tam nie wyjdzie, to się zwali na te zakupy przecież, nie? I to jest bolączka wszystkich kupców, bo kupcom bardzo często w organizacjach jest się ogromnie trudno przebić z pokazaniem wartości, tej prawdziwej wartości, którą wnoszą. No jak mają inaczej być nastawieni, jak mają się chwalić swoimi sukcesami, kiedy wiedzą, że decydent jeden czy drugi traktuje zakupy jako zderzak organizacji. Sami kupcy też mają nastawienie takie, które często słyszałem od mojej babci: siedź w kącie, a znajdą cię. A czy oby na pewno? Kupcy uważają, że będą robić swoje, że będą robić to najlepiej jak potrafią. A okazuje się, że to nie jest dostrzegane, że samo siedzenie w kącie i niechwalenie się, nie pokazywanie wartości, którą się wnosi w organizacji, no, powoduje, że jest się niedostrzeżonym po prostu. Często też w zakupach spotykam syndrom młodego zięcia. Czym jest syndrom młodego zięcia? Wytłumaczę wam na swoim prywatnym przykładzie, kiedy tuż po ślubie wprowadziłem się do swoich teściów. E, zachciało mi się pić, wiedziałem, że w, woda jest w pomieszczeniu, w którym muszę przejść obok nich, e, żeby ją, żeby ją wziąć. E, no i pff, wiedziałem, że dzień po ślubie, no to jeszcze mamo, tato nie przechodziło mi przez gardło. A proszę pana, proszę pani, no to już tak trochę nawet nie wypadało, bo po ślubie byłem. I schodząc po schodach, idąc w kierunku tej wody, chciałem im zaproponować, czy im też tą wodę przynieść, ale nie wiedziałem, jak spytać. W końcu wymyśliłem, jako młody zięć. Bardzo trafne pytanie. Wody? E, I taki jest syndrom młodego zięcia też w zakupach. Zakupowcy właśnie w związku z tym, że traktowani jako zderzak organizacji, często boją się zapytać, często boją się odważyć w sposób jawny negocjować. To są takie rzeczy, które są ukryte i je widać w zakupach i to jest syndrom młodego zięcia. Ja sam wielokrotnie zadawałem pytanie w organizacjach, w których byłem, ale również na LinkedIn. Zadałem pytanie, co wiesz na temat zakupów w swojej firmie? I zatrważający wynik za każdym razem pokazuje, że blisko połowa organizacji nie wie tak naprawdę, czym zajmują się zakupy. A dlaczego nie wie? Bo zakupy głośno o tym nie mówią. Zakupy często siedzą w kącie, bo uważają, że ich tam ktoś znajdzie.
A gdy chcą się już wyróżnić, kiedy mają taki, taki pomysł, żeby pokazać coś innego, no to nagle się okazuje, tak i w organizacji, jak i w social media, że no każdy dysponuje podobnym instrumentem. Podobnie świeci ten instrument, jest podobnego kształtu. Więc co zrobić, żeby się wyróżnić właśnie w tym trudnym, w tej trudnej przestrzeni, którą są, którą są zakupy? Co jest ważne? Absolutną podstawą jest zrozumienie przez zarząd. Jeżeli zespół decyzyjny danej organizacji będzie miał nastawienie takie, że zakupy są zderzakiem organizacji, no to niestety nic nie wskuramy. Warto jest z nimi rozmawiać, warto pokazywać, jaką wartość wnoszą zakupy, warto mówić o tym, co zakupy mogą do organizacji wnieść, jakie są sukcesy zakupów, jak to się odbija na wyniku finansowym firmy, to może przekonać decydentów, ale jeżeli to nie przekona, no to dalsze kroki nie będą miały najmniejszego sensu. Ważna jest transparentność procesu. Znaczy, często jest tak, że nasi partnerzy wewnętrzni nie do końca wiedzą, co tam się dzieje. No, wpada zapotrzebowanie do zakupów i ono trochę wpada jak kamień do studni. Nie do końca wiedziemy, wiemy, co się z nim stało, gdzie on wylądował. Kiedyś tam po jakimś czasie, kiedy następuje dostawa zapotrzebowanego artykułu, materiału czy usługi, to wtedy orientujemy się, że no, nagle zostało coś zrealizowane. A cały proces nie jest transparentny. Większość partnerów wewnętrznych, klientów wewnętrznych zakupów nie do końca wie, co się tak naprawdę w tych zakupach dzieje. Ważne są relacje z dostawcami, ale tu uwaga, bo te relacje z dostawcami zakupów są ważne, jeżeli, czy są, są taką wartością dodaną, w momencie, kiedy mówimy o korporacjach w rękach prywatnych, o, o firmach niepaństwowych. Te relacje bardzo, bardzo dużo mogą pomóc w samym procesie zakupowym. Natomiast jeśli firma jest państwowa, to te relacje, czy próba podjęcia relacji może wiele zepsuć, ponieważ no, spółki Skarbu Państwa obowiązuje równe traktowanie wykonawców. To jest absolutna podstawa, kardynalna zasada, której nie można złamać, bo to po prostu jest karalne. Ważne jest słuchanie partnerów wewnętrznych. Często zakupy nie do końca słuchają, co partner wewnętrzny chce, czego oczekuje, czego potrzebuje. Nie zadają dodatkowych pytań, które mogłyby absolutnie zmienić cały proces zakupowy, bo się na końcu okazuje, że być może partner wewnętrzny chciał coś innego niż dostał, ale tu jest bardzo ważna komunikacja. Yy, Bardzo ważna jest bieżąca informacja zwrotna i tu podaję przykład wielu kurierów. W tej chwili, jeżeli nadacie paczkę w jakimś paczkomacie czy, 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 w, czy w punkcie odbioru, to dostajecie es em es a, że paczka została przyjęta, paczka została nadana, paczka jest w drodze, paczka jest gdzieś w jakimś hubie przeładunkowym, paczka dotarła na miejsce. A jak dacie zapotrzebowanie do zakupów, no to nie macie tej informacji zwrotnej. I często zakupy zapominają o tym, że zwykły es em es, krótka wiadomość, twoje zapotrzebowanie jest na takiej i takiej realiza- na takim etapie realizacji. Bardzo mocno ułatwiłoby komunikację z partnerami wewnętrznymi. I ważnym jest rozpoczynanie innowacji przez zakupy. To jest, to jest rzecz, która jest trudna, bo często słyszymy od naszych klientów, partnerów wewnętrznych, nie będziemy czegoś zmieniać, bo zawsze tak to było i te, to, to działa, więc nie, tutaj nie wcinajcie nam się w to. A zakupy, no, jeżeli nie powalczą, jeżeli nie przebrną przez ten trudny etap zmiany, nie dokonają innowacji, ale jeżeli już jej dokonają, to to jest ogromna wartość, którą wprowadzają do, do samej organizacji. No i teraz jak to wszystko zrobić? Co jest ważne? Jest ważna komunikacja, jest ważna transformacja i jest ważna promocja. No takie w skrócie z niemiecka ja, ja, ja. E, komunikacja. Powiem wam taki przykład z życia wzięty, kiedy miałem epizod pracy zaraz po studiach w dziale obsługi studenta. Dział obsługi studenta wydawał dyplomy studentom. Potrzebna była informacja o tożsamości studenta oraz kierunku, jaki skończył. Wszedł pewnego dnia jegomość do biura, w którym pracowałem. Spytałem go o tożsamość, wyjawił ją. Spytałem, z jakiego pan jest kierunku? No i tu student się zadumał. Zadumał, pomyślał chwilkę i odpowiedział: ja? Ja z Rybnika. A więc nie o taką komunikację chodzi. Często jest tak, że przychodzi ktoś do departamentu zakupów, zgłasza swoją potrzebę, e, kupiec pyta, ale no, a w jakim trybie pan chce to zrealizować? Pilnym, awaryjnym. A procedura zakupowa często ma różne inne tryby, o których partner wewnętrzny, klient wewnętrzny nie wie. I ważna jest komunikacja, czego cholernie brakuje zakupów w social media, w mediach społecznościowych. Od iluś już lat wszyscy sprzedawcy, marketingowcy wiedzą, że LinkedIn, Facebook, TikTok to są podstawowe już w tej chwili narzędzia sprzedaży. To jest, to są podstawowe na, narzędzia social sellingu. A za każdym razem, kiedy pytam kupców na, na konferencjach zakupowych, kto regularnie publikuje w tych mediach społecznościowych, oczywiście mówię o, o, o publikacjach profesjonalnych, to podnosi się pięć, może maksymalnie dziesięć procent rąk na sali. To jest coś, czego brakuje.
Sprzedawcy używają tych narzędzi, a zakupy nadal się zastanawiają, czy publikować. Tak być nie może. I ważna jest promocja, zakupy, zakupowcy, kupcy. Ważna jest promocja, bo jak nie będziemy głośno mówić o sukcesach zakupów, jak nie będziemy głośno mówić o wartości dodanej, to mamy sytuację, w którym, w której mamy trochę takie mruganie okiem za plecami dziewczyny. Nie zauważy. Uwierzcie mi, nie zauważy. I ważna jest transformacja. Transformacja, czyli wyjście ze swojej strefy komfortu, zrobienie czegoś inaczej. Alvin Toffler powiedział, że analfabetyzmem dwudziestego pierwszego wieku nie jest brak umiejętności czytania i pisania, to jest brak umiejętności uczenia się, oduczania i uczenia na nowo. To jest ewidentne wychodzenie ze swojej strefy komfortu. No i wracając do tej, do tej, do tej sławetnej ankiety, którą przeprowadzałem niejednokrotnie, gdzie większość y, uczestników procesów organizacyjnych nie wiedziała, czym zajmują się zakupy. Więc dało mi to do, bardzo do myślenia i zacząłem się zastanawiać, co mogę zrobić inaczej, co mogę zrobić, żeby przykuć uwagę jako kupiec, co mogę zrobić, żeby w mediach społecznościowych mówić o zakupach, ale żeby nie zanudzić tym tematem zakupowym. Trafiłem na badania dotyczące muzyki, które wskazały, że większość nas słucha muzyki codziennie. Postanowiłem coś z tym zrobić i nie pisałem na LinkedIn o zakupach. Zacząłem pisać o muzyce. Tak powstał Piątek brzmi dobrze. To jest pierwszy i chyba dotąd jedyny cykl muzyczny, który prowadzę na LinkedInie od trzech lat. E, powstała fantastyczna muzyczna społeczność skupiająca ludzi różnych branż, różnych zawodów wokół jednego tematu, wokół jednego tematu muzycznego. E, Ciebie też serdecznie zapraszam do udziału w piątkowych spotkaniach muzycznych. To nie są spotkania biznesowe. To są spotkania pokazujące naszą pasję, nasze zaangażowanie, to co kochamy na co dzień. A ja tak staram się przemycać w międzyczasie temat zakupowy. Piątek brzmi dobrze nabrał na, na tyle na, na znaczeniu i na sile, że zaczęli pojawiać się w, na LinkedInie, w moim cyklu, profesjonalni muzycy. Ci muzycy, e, okazało się, że, że ktoś gra na, e, profesjonalnie na skrzypcach, ktoś gra na pianinie, ktoś zajmuje się profesjonalnie śpiewem, ktoś jest perkusistą, kto inny świetnym gitarzystą. Ja pewnego dnia pomyślałem, słuchajcie, rzuciłem taki temat, a może byśmy wspólnie coś nagrali.
I tak powstała orkiestra Piątek Brzmi Dobrze. Cztery edycje coverów różnych utworów już do tej pory powstały. Powstaną na pewno nowe, wierzę w to, bo ta orkiestra jest niesamowicie zgrana. Co ciekawe, wszystkie te projekty powstały zupełnie online. Komunikacja projektu Orkiestry Piątek Brzmi Dobrze miała miejsce tylko i wyłącznie na LinkedInie, na czacie grupowym. E, przez dwa lata nie widzieliśmy się ani razu. Dopiero po dwóch latach spotkaliśmy się w Warszawie. To było cudowne spotkanie, za które wam dziękuję. Pozdrawiam was z tego miejsca. Ale to udowodniło mi, jaką siłę ma LinkedIn. E, I jak wspaniałe projekty można robić, e, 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 które wynikają z pasji, które wynikają z zaangażowania, które ocierają się o tą zawodowość, ale dają dużą przestrzeń do swobody realizacji swoich hobby, swoich marzeń. Ale często dostaję pytanie, no takie właśnie, można też w sposób bardziej kulturalny zapytać, po co mi to? No, po co mi to? Ja też się zastanawiałem tak naprawdę, zaczynając publikować cykl muzyczny, po co mi to? Na cholerę mi ten kaktus. Otóż dzięki Piątek Brzmi Dobrze, dzięki publikacjom nie o zakupach, ale o muzyce. Ale o muzyce, w której wplecione są tematy zakupów niejednokrotnie. Zostałem zaproszony do wielu konferencji branżowych, zakupowych. Miałem możliwość z dnia na dzień zacząć się rozwijać w wystąpieniach publicznych. Zostałem zaproszony do wielu podcastów, w których miałem przyjemność mówić nie tylko o swojej pasji muzycznej, ale przede wszystkim o swojej pasji zawodowej, zakupowca. Również o Piątek Brzmi Dobrze było głośno w radiu Katowice, z czego jestem ogromnie dumny. Ten kaktus przyniósł mi trzykrotny wybór influencera czy topowego głosa, głosu LinkedIna. To jest takie bardzo miłe wyróżnienie. Ja spotkałem się z wieloma krytycznymi głosami na temat samego konkursu, natomiast y, ja tam nie kandydowałem, <laughs> ja tam nie zgłaszałem się. Moja społeczność, społeczność ludzi, którzy kochają muzykę, zagłosowała tam na mnie. I to jest coś niebywałego, że dzieląc się swoją pasją, można zbudować niesamowite przyjaźnie, relacje, biznesy e, i coś, co nas łączy. E, wielokrotnie kupcom mówię, że LinkedIn to jest marka osobista, że LinkedIn to jest coś, co jest twoją wizytówką. I LinkedIn daje nieograniczone możliwości. Bo gdyby ktoś mi powiedział trzy lata temu, że cykl Piątek Brzmi Dobrze będzie zapowiadał Tomasz Kammel, Maciej Orłoś, Grażyna Wolszczak i Cezary Pazura, od tak po prostu, bo napisałem do nich i e, e, pokazałem, czym jest cykl muzyczny, który prowadzę, to bym nie uwierzył. To bym nie uwierzył, że będę miał możliwość styczności z tymi osobami, że będę mógł mieć osobisty kontakt z nimi, a to nastąpiło dzięki publikacjom, publikacjom na LinkedIn. Dlatego, szanowni kupcy, wyjdźcie do tego świata online. Pokazujcie wartość dodaną. Pokazujcie, co wy wnosicie. Chwalcie się, nie bójcie się tego i pokazujcie, czym się zajmujecie. To ułatwi kupcom, kupcom relacje z wami, to ułatwi kupcom ich pracę. Nie kupcom, to ułatwi sprzedaży. <laughs> Pracę oczywiście. Drodzy, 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 drodzy sprzedawcy, wy również wspierajcie kupców. Jak wejdziecie na LinkedIn czy na jakąkolwiek inną platformę, jest cała masa tematów marketingowych, sprzedażowych, ale tych zakupowych jest na jak na lekarstwo. Rzadko kiedy się zdarza, że przewijając swoją ścianę wiadomości, jesteście w stanie natrafić na wiadomości dotyczące zakupów. Albo kogoś, kto zajmuje się zakupami, ale pisze o swoich pasjach. Dlatego warto się wspierać, warto nawzajem pokazywać sobie, jaką wartość dodaną wnosimy. Kupcy, pokazujcie, mówcie o tych zakupach. Sprzedawcy, wspierajcie kupców. Pokazujcie im, jak wygląda ten świat online, jak wygląda ten świat mediów społecznościowych, jak wygląda social selling i czerpcie z tego, co mają do powiedzenia kupcy, bo tam jest ogromna wartość, tam jest ogromna wiedza, z której jeśli skorzystacie, to obie strony wygrają. Dziękuję Wam serdecznie za to dzisiejsze spotkanie i niech Wam piątek jutro brzmi dobrze. Do zobaczenia, cześć.